Bobry eksmisja! Ale idzie. Wiesz, tu może być grzebnięte, tu sobie już może spływać spokojnie.
Ale to za dużo tam już musiałem przytkać, bo to kurwa tam zalało, wieczkiem by poszło.
No, cała rura.
Bobry potrzebne były wtedy i musiałem kurwa zablokować, zapoprosiłem je i zablokowały.
No bo tam już w pewnym momencie całą rurą szło.
No i mówię, pójdzie wierzchem i spłuka to i tak niech se wolniej, a niech se leci. I się patrzę, czy tam nie stanąć teraz, bo tak to kurwa źle będzie rzucał.
A może jak trochę wody zejdzie, to podjedziesz, zobaczysz, może. Bo widzisz, bo ja tak chciałem, żeby ten rów szedł, tak powiedzmy między ten podkład, a słupek betonowy.
Podjadę
Mniej więcej tak właśnie.
w środku.
No. I on tam gdzieś dojść i... Jeśli chodzi o kwestię, no ktoś może zapytać, że no masz tutaj wodę, przyjdzie susza, to chociaż będziesz mógł ją jakoś wykorzystać. No niestety tej wody w ogóle nie mogę wykorzystać, bo no, teren wygląda jak wygląda. W najgłębszym miejscu w tym momencie, no może będzie metr tej wody. Teren jest rozległy, także no w tym momencie w ogóle nic z tym nie mogę zrobić. A tu stoję na pastwisku, tuż obok tej wody. I powiem wam szczerze, że w tamtym roku jak była susza, to <laughs> liczyłem na to, że może chociaż będzie jakieś podsiąkanie i ta trawa, która się tu znajduje, no będzie korzystała z tej wody. Niestety nic z tego. Tu, tak jak wszędzie, no trawa była dotknięta suszą. Także no ta woda jednak, no niestety, no nie podsiąka, jest za nisko, tak żeby tutaj ta trawa mogła z tego skorzystać.
Korzystają natomiast w dużej mierze wierzby, które tam dalej są za tym terenem zalewowym. Tam generalnie jest trochę niżej, także ta woda przesiąka bardziej w tamtą stronę, a wierzba bardzo lubi wodę. Także no te krzaki momentalnie prędko, szybko rosną i do tego terenu wtedy tam też się nie da wykorzystać. Ja walczę trochę z tymi wierzbami, gdzie się tam próbuję wycinać, tak żeby bydło mogło sobie swobodnie tam chodzić. Ale też jest tego kwestia, że przez to, że tu jest ta woda, tam jest bardziej miękko, bydło nie lubi chodzić po miękkim, nawet nie powinno chodzić po miękkim, ponieważ wtedy, jeżeli jest za dużo wody, następuje rozwarstwienie racic. Także no, a poza tym, o, jeszcze są tu bobry. Są tu bobry, które jak widzieliście w jednym z odcinków, no żyją sobie tutaj i dookoła niszczą mi inne jeszcze drzewa, które mógłbym wykorzystać w jakiś sposób. I ostatnio też, jak pokazywałem wam w filmiku z bobrami w tym lesie, gdzie prowadziłem akcję od 3 lat, żeby tych bobrów się stamtąd pozbyć, no co jakiś czas jednak na tamtym rowie jest zrobiona tama, także one stąd przechodzą tam i zatykają mi ten rów. Także ja muszę go czyścić, żeby ta woda stamtąd schodziła, żeby też tam nie było za mokro. A liczę na to, że stąd woda zejdzie, te bobry stąd pójdą. Powiedzmy 700 metrów w tamtą stronę jest rzeka, z której one tu przywędrowały i liczę na to, że one sobie z powrotem pójdą na tamtą rzekę. Także tak wygląda kwestia tej wody, co chcę z nią zrobić, dlaczego jej nie mogę wykorzystać. I robimy, i robimy dalej. O tak, ja nie jestem ekspertem, dlatego koparkowy mi szybko wytłumaczył, dlaczego w tym miejscu zrobił taką małą tamę, ponieważ od razu zauważył, że woda za szybko schodzi i ten mostek, który żeśmy zrobili, nie nadążałby, przepust nie nadążałby odprowadzać wody. Także mówi, że gdyby szybko ta woda stąd zeszła, to od razu by się tam zapchało i ta ziemia narzucona na ten przepust od razu by ją zmyło, bo poziom wody by się podniósł i by to przemyło i robota byłaby na nic. Także on, jak tylko zauważył, że woda idzie za szybko, rzucił tutaj tego błota, zrobił taką małą tamę, żeby ta woda sobie swobodnie, powoli spływała.
Gdzie jest przełaził? Gdzie twardo? No kora.
Oparka leci! Cofnij go! Cofnij go, bo przyleci!
No i niestety wczoraj padła mi kamera, także nie udało mi się końcówki nagrać, a mianowicie wczoraj jeszcze rozkopał ten tutaj kanał i całą wodę żeśmy spuścili. Muszę przyznać, że na pierwszy rzut oka tej wody tak naprawdę tutaj dużo nie było. Jak widzicie, zostały jeszcze tylko pojedyncze miejsca, gdzie ta woda się tu utrzymuje, a na reszcie terenu już ta woda całkiem zeszła, także no jest tej wody tutaj mniej, jak przypuszczałem, ale pójdziemy jeszcze tam, pokażę wam w jednym miejscu, będzie dobrze widać, ile tak naprawdę tej wody tu było i ile tej wody zeszło. Także idziemy zobaczyć. Tak. A dobrze będzie to widać tutaj w tym miejscu. Tu, gdzie drzewo jest ciemniejsze, do tego poziomu była woda. Mam tutaj taką małą metróweczkę i mogę tutaj pokazać mniej więcej. Tu jest już woda. O, proszę bardzo. 50. Pół metra wody zeszło. Ile tutaj jeszcze zostało? No myślę, że maks pół metra. Ale teraz ta woda już sobie powoli będzie schodzić. Nie tak jak <laughs> widzieliście wcześniej, że po prostu wodospadem ta woda szła. Tylko to, co tutaj zostało, musi sobie powoli, powoli, powoli zejść. Ale liczę na to, że zejdę. Także no, <laughs> myślę, że będę mógł tutaj sobie bydło wpuścić. Nie jest tutaj tak źle, jest twardo. Zostały tylko jeszcze, mówię, niewielkie kałuże, niewielkie kanały, które też porobiły bobry. I bydło będzie mogło tu chodzić, a te wszystkie krzaki, bydło to zniszczy. Ciężkie bydło będzie chodziło i rozwali to wszystko. I to by było na tyle z akcji z czyszczenia rowu, kopania, spuszczania tej wody. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mi osobiście się to bardzo podobało. Cieszę się, że jest to ta robota zrobiona. No pozostaje tu jeszcze tylko ten teren, na przykład tu za mną widać no te ślady po gąsienicach, jakby tu czołgiem jeździło. No musimy jeszcze później przyjechać ciągnikiem tutaj, z ciągnikiem z turem i po prostu to tutaj porównać, ja trawę później podsypię i tu wszystko, i tu będzie po prostu bardzo ładnie. Na sam koniec puścimy tutaj nad rowem rząd betonowych słupków, pastucha elektrycznego, tak żeby to bydło w tamtą stronę nie mogło wyjść. I tyle. I będzie to skończone. Także tyle na dzisiaj. Pozdrawiam i cześć. Do zobaczenia w następnych odcinkach.